No tu jest też kwestia przy tym pierwszym upadku, myślę, ważna, tego rozumienia dobra i zła. Nie? Bo to też się wiąże z tym upadkiem, że oni co prawda zrywali owoc, czyli sięgali po coś, co nie było jeszcze dla nich, niekoniecznie całkowicie zakazane. To też jest taka hipoteza, że równie dobrze Pan Bóg mógł im kiedyś pozwolić. Że pytanie, czy człowiek do pewnych rzeczy nie musi dorastać, zanim będzie mógł na przykład decydować o tym, co jest dobre, a co złe.
No nie wiemy tego. No i to jest właśnie ta pułapka słów. Człowiek nigdy nie będzie decydował, co jest dobre, a co złe. Człowiek odczytuje, co jest dobre, a co złe.
Właśnie. Dlatego ja to specjalnie mówię.
Bo jestem czujny.
<laughs> Chciałem sprawdzić, <laughs> dlatego że my tak dzisiaj mówimy bardzo często, no nie? Że decydujemy o tym, że to jest dobre, a to jest złe. A ten przykład pierwszego upadku pokazuje nam, że jak człowiek zaczyna sam decydować, to się kończy upadkiem. Że może tylko odczytać i to odczytywanie to jest też proces.
No i tu jest ważna ta obecność tego naszego Stwórcy, nie? Ten horyzont, w którym Bóg jest obecny. Bo jeżeli nie ma kogoś, kto pisze, to co ja odczytam? Nic nie odczytam, nie?
No to widać po szatanie, który kusił. On nie kusił wprost do zła. On robił co mógł, żeby pokazać Pana Boga w złym świetle.
Tak, i nawet
Czyli ucinał tego człowieka, tego, kto ucinał tego, to pisał dobro i zło, no nie?
raczej pisał dobro, raczej pisał dobro.
No, pisał, co jest dobre, a co złe. Nie, bo dawał też zakazy, mówił, czego nie wolno. Czyli jak dawał zakaz, to w pewnym sensie pokazywał, że jest coś, po co nie powinien człowiek sięgać.
Ano tak. No i nie spodziewałem się, że w tym fragmencie katechizmu, który będziemy analizować, również pojawi się wątek o aniołach. I to, cośmy się spierali ostatnio w windzie, pamiętasz? Upadek aniołów, czy może być tak, że szatan się nawróci?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy może być tak, że szatan się nawróci? Albo inaczej jeszcze postawione pytanie, czy człowiek może się nawrócić po śmierci?
<laughs> No ten mój...
Dlaczego tak postawiłem pytanie? Bo szukając odpowiedzi, a szukałem jej i to w sumie teologicznej świętego Tomasza z Akwinu, on jednak traktat o aniołach miał taki dość mocno rozbudowany. Potrzebne mu to było do tego, żeby dobrze opisać potem człowieka, ale w tym traktacie o aniołach on tłumaczy, dlaczego anioł po upadku już nie może się nawrócić. My jesteśmy przed Niedzielą Miłosierdzia, więc to jest dobra kwestia.
Mhm.
Czy miło, bo tam nawet Tomasz mówi, czy miłosierdzie dosięga anioła, który upadł.
Nawet mamy takie zapytanie w jednym z komentarzy pod jednym z filmów o rekolekcjach na naszym kanale na YouTube. Czy Pan Bóg będzie mógł spać spokojnie, tak w cudzysłowie mówiąc, patrząc na człowieka, który wieczność spędzi w piekle?
Myślę, że spać spokojnie nie będzie, ale myślę, że nie jest w stanie nic zrobić. Znaczy, są pewne granice, to teraz dziwnie zabrzmi, ale są pewne granice Pana Boga w jego działaniu względem aniołów i człowieka i tymi granicami jest wolność. W przypadku anioła według Tomasza z Akwinu ta wolność realizuje się przez jego decyzję, którą podejmuje. Raz. Przez to, że on ma poznanie idealne Pana Boga, on wie, jak Pan Bóg wygląda i wie, kim Pan Bóg jest. Jak raz podjął decyzję o upadku, czyli o odejściu od Pana Boga, to już nie ma możliwości. I Tomasz to porównuje do człowieka, który umiera. Że tak samo jest z człowiekiem, który umiera. Jak umarł, to już nie ma możliwości zmiany decyzji. Dla człowieka jest to moment śmierci, a dla anioła jest to moment upadku.
No i pisze to wprost katechizm, cytując: nie ma dla nich, dla aniołów, skruchy po upadku, jak nie ma skruchy dla ludzi po śmierci.
Tak, dokładnie. I to jest Tomasza z Akwinu.
I też to słyszałem to, no, słyszałem też to powiedzenie, że miłosierdzie do śmierci, a po śmierci tylko sprawiedliwość. Ktoś to tak powiedział ostro.
To ja bym tutaj się bał, dlatego że to jest takie przeciwstawianie sprawiedliwości miłosierdziu, a pytanie, czy faktycznie to się zawsze przeciwstawia. Czy w sprawiedliwości nie można być miłosiernym i czy miłosierdzie nie jest też pewną formą sprawiedliwości Pana Boga?
Dla Pana Boga tak, no ale samo to, cośmy powiedzieli, ten moment śmierci już pewne rzeczy nam wiąże.
Tak, bo to trzeba też dobrze zrozumieć, że Pan Bóg nikogo na siłę nie zbawi. Bo to pytanie takie, czy Pan Bóg może spać spokojnie, widząc, że człowiek jest potępiony na wieki? Można inaczej postawić pytanie. Czy matka może spać spokojnie, wiedząc, że jej dziecko na wieki jest potępione? Nie będzie mogła spać spokojnie. Czy może coś zrobić? Nie. Bo to jest decyzja dziecka, no nie? To jest decyzja człowieka, który jest wolny, jest przed Panem Bogiem wolny. Jeżeli on do śmierci stoi na takiej postawie, że nie chce mieć z Panem Bogiem nic wspólnego, to mu Pan Bóg na siłę tego nie zapewni, żeby był z nim.
No to jest ten ogromny szacunek wobec wolności człowieka, nie?
Tak.
Pan Bóg bardzo szanuje.
Nam często brakuje tego. My byśmy tak chcieli czasem na siłę, żeby jednak, nawet jak ktoś powiedział wprost, że nie, ja z tym Panem Bogiem nic nie chcę mieć wspólnego, to ktoś z bliskich mówi tak, nie, no to może jednak a zróbmy pogrzeb, żeby był w kościele z Eucharystią, żeby go wprowadzić. To jest właśnie to, no nie? Pan Bóg ma tutaj wielki szacunek do człowieka. Podjąłeś taką decyzję, masz prawo, jesteś wolny. Natomiast jest inna tajemnica, jak to się realizuje po śmierci.
Nie wiemy.
Tego nie wiemy, no nie? Na jakiej zasadzie to działa. Co musi człowiek zrobić, jak tą decyzję musi podjąć, żeby faktycznie być potępionym na wieki i, że tak powiem, nie zahaczyć o czyściec, no nie?
No. <laughs>
<laughs> Nie zahaczyć o czyściec. No bo teoretycznie Kościół jeszcze nikogo nigdy nie potępił,
Tak, to trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie. Kościół o nikim nie powiedział, że ktoś jest w piekle.
że ktoś trafił do piekła. To nie znaczy, że powiedział, że piekło jest puste. Natomiast nie mówi się, kto konkretnie mógłby trafić do piekła, bo my nie mamy takiego wglądu w serce człowieka. My nie wiemy, co tak naprawdę się dzieje w momencie śmierci z człowiekiem, w jaki sposób ta śmierć przechodzi potem w wieczność, w jaki sposób ona się realizuje w tej relacji do Pana Boga. My wierzymy w to, że człowiek ma szansę, nawet jeżeli grzeszył, trafić do czyśćca i stąd potem ta nasza praca tutaj na ziemi, żeby tego człowieka nauczyć jak gdyby bycia z Panem Bogiem. To też tak obrazowo, bo to może warto przy tej okazji powiedzieć, jak już weszliśmy na ten temat, że to troszczenie się o zbawienie człowieka, na przykład nasza modlitwa za tego człowieka, zamawiane msze święte, Eucharystia, którą sprawujemy w jego intencji, prosząc, żeby ta śmierć Chrystusa i jego zmartwychwstanie otworzyło tego człowieka na wieczność, to jest tak naprawdę uczenie tego człowieka miłości. Nasza miłość do Niego ma mu pokazać, jak ma kochać potem Pana Boga i się odnajdywać w relacji z Panem Bogiem, która jest zawsze relacją miłości.
Mhm. To wszystko, co mówimy w tym czasie, kiedy mówimy przed Niedzielą Miłosierdzia, jest fenomenalne, jest niezwykłe, bo przed nami jest dzień, o którym Jezus powiedział w objawieniach prywatnych Faustynie, że wszystkie łaski, o które człowiek poprosi, będą mu udzielone dzisiaj, znaczy w tą Niedzielę Miłosierdzia. Że zdroje łask się otwierają i możemy dostąpić takich darów, jakich nam się nie śniło. Ja to lubię porównywać, że to jest takie, Wielkanoc była takim przebudzeniem, że kurczę, coś się dzieje. I to jest ta druga szansa, ta Niedziela Miłosierdzia, tydzień później. Jak przemyślałeś przez Triduum, przemyślałeś przez Wielkanoc, to teraz idź do spowiedzi. Teraz skorzystaj.
Bo to jest ten owoc, no nie? To jest owoc zmartwychwstania, no nie? Że Jezus daje łaskę człowiekowi, że może naprawdę zmienić życie.